Widzicie, co się dzieje? Odebrałem go. Dzisiaj będziemy testować całą noc. A wiecie, co się dzieje, jak mówię, że całą noc będę woził? Zobaczymy, co tym razem będzie. 17, ja dopiero zaczynam. Ale lecimy dzisiaj na ostro. Będzie test Zetora w 100% przeprowadzony prawidłowo. Lecę z pierwszą. Zaraz policzę tak na szybko, ile mam do wywiezienia. Dwa kawałki po 70 arów, 1,5 hektara, 3, 4 beczki powiedzmy. I jeden gdzieś tak 3 hektary razy 3, 9, 13 beczek, 12 beczek, coś takiego. Jest to do zrobienia do rana. Zobaczymy tylko, czy się uda. Nie mam daleko wozić. Także powinno być. Będzie mnie łamać, to zajadę na kawkę. No tą oponę dzisiaj robiliśmy. Już chyba z 8 razy rozbierana. Ale nowa dętka teraz wsadzona powinno być. Mam film dzisiaj z obornika, ale już nie uda mi się go wrzucić, wrzucę rano. Rano też rozkręcę paszowóz. Pójdę spać, wstanę. Dam byk, podgarnę bykom i dalej jadę jeździć. <coughs> Przestawię się na nocny tryb. Nadrobię to wszystko, co mam stracone. Jeszcze nie jest za późno. Także widzimy się dzisiaj całą noc. Jedziemy! Ostatni moment, żeby się coś zobaczyli, bo wiecie, co zaraz będzie. Ciemno. Biedny rzepak i tak będzie spadek plonu na 100%. Hejka. Tankuję właśnie trzecią beczkę. Równo godzinę zajmuje mi stąd wyjechać, rozdać, wrócić. Pole mam oddalone jakieś 5 km.
Tylko problem jest taki, że długo się zalewa. Musi być albo gęsty poferment, albo gęsty poferment. Nie wiem, co może być innego. Zawsze się zalewało jakoś dużo szybciej. No, ale 20 minut mniej więcej idzie chyba gdzieś tak z zegarkiem w ręku. Jest 18:20, trzecia beczka się leje. Tak liczę, że do rana akurat cały rzepak nawiozę. Rano mieszam wóz paszowy, rozdam paszę na grubo. Także wstanę tylko i podgarnę i jadę dalej, a w dzień będzie jeździł mój kolega. Także Zetor nie ostygnie, będzie miał test, jak się patrzy. A jak kolega skończy, siądę ja, tak więc 48 godzin. <clears throat> Jak to przetrwa, to znaczy, że chyba będzie dobrze. Widzimy się za chwilę. Lejemy trzecią beczkę. Obleciałem całe pole dookoła. Teraz zostało tylko ścieżki technologiczne popierdzielić. Niewiele widać, ale jest dobrze. Prędkość 6 na godzinę. Trochę zwiększona dawka ze względu na spóźnienie. I tak pójdzie tutaj jeszcze druga. Jak rozleję wszystkie pola, zacznę od początku lać rzepak. Powiem wam, lubię jeździć w nocy. Przypomina się mi się, jak jeździłem na ciężarówkach. Nie jest to dla mnie żaden problem. Mniejszy ruch. Nie ma kolejek na biogazowni. Dobra.
Zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie tu ścieżka? Dobra, akurat dorzuca. Ścieżka zarosła, tutaj było pryskane na jesień ostatnio. Tak, ja teraz widzę, jadę, no. Ślad po kołach. Dochodzi 12. Ja będę kończył niedługo te pole, zostanie mi chyba jedna beczka tutaj. Nic nie zobaczycie, ale no idzie dobrze, dorzucam. Chyba omijaków nie zrobiłem, mam nadzieję. Ze względu na to, że zalałem już całą powierzchnię rzepaku, jest 5 rano. Mam jeszcze chwilę czasu. Doleję te pole u mnie na gospodarstwie z rzepakiem. Tam jest 1 hektar, to co robiłem test po jednej stronie saletra, po drugiej poferment, to tam dam drugą dawkę pofermentu, bo już jest czas. A tutaj druga dawka na tych polach, co dzisiaj dawałem, pójdzie za jakiś tydzień. Trzymajcie się. Zetor dał radę. Rzepak mamy nalany. Siema, właśnie rozlewam ostatnią beczkę i odczepiam, mieszam wóz paszowy, cielakom już dałem, bo miałem zostawione z wczoraj, rozmieszam wóz paszowy, rozdam paszę, idę spać, a kolega siada za mnie dalej i wozi na żyto hybrydowe, rzepaki mamy całe nawiezione, Zetor dał radę, także nie jest źle, a zawsze też może być i lepiej. Mam nadzieję, że uda się nawieźć te żyta. Trzymajcie się, niech plon będzie z nami.